Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Barti, witam Was serdecznie. Dzisiaj taka krótka pogadanka, jeżeli chodzi o zmiany na moim kanale, bo jak już pewnie zauważyliście, kanał na YouTube zmienił nazwę z Barti93 na Barti Fishing i właśnie teraz na tym będziemy się skupiali. W ostatnim moim życiu zaszły pewne zmiany, znajomi, przyjaciele pewnie wiedzą, o co chodzi. I prawdę mówiąc, wędkarstwo pomogło mi się trochę od tego odciąć. Straciłem dużą przyjemność, nie będziecie nic widzieć, trudno. Straciłem przyjemność naprawdę z grania i na chwilę obecną wszystkie live'y, wszystko co związane z grami znika z mojego kanału. Zresztą pewnie zauważyliście, że filmy zostały już usunięte. No i niestety, no ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, które no przez tyle lat w sumie, bo tak ostatnio sprawdzałem, to trochę czasu nagrywałem to live, jeździliśmy w ETS-a, więc dziękuję bardzo wszystkim tym osobom, które są ze mną praktycznie od początku. Mam nadzieję, że dalej zostaniecie, mimo tego, że zmieniam drastycznie profil swojego kanału. Nie będę wymieniał wszystkich z osobna, po prostu bym nie wymienił. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Zrozumiem, jeżeli osoby, które są tutaj ze względu na live'y, ze względu na gry, no dadzą unsuba, tak? Jak najbardziej to rozumiem. Teraz, tak jak powiedziałem, skupiam się wyłącznie na wędkarstwie i takimi filmikami będę Was zasypywał. Może nie będzie to jeden filmik dziennie, może będzie to jeden filmik tygodniowo, może kilka tygodniowo, nie wiem jeszcze, zobaczymy, jak czas pozwoli. Ale mówię, jedno jest pewne, że na pewno te gry z kanału uciekają. Z jednej strony szkoda, no ale mówię, no nie czerpię żadnej przyjemności już z tego. Zresztą sami pewnie widzieliście, że powrót po tam którymś czasie no nie był taki, jakbym sobie oczekiwał, może tak bym powiedział. Więc czas na jakieś zmiany, ale to nie tylko o to chodziło, nie tylko o to chodziło. Tak jak powiedziałem, były pewne zdarzenia w moim życiu, które mnie zniechęciły praktycznie do wszystkiego.
Także za sprawą najbliższej rodziny i właśnie o dziwo wędkarstwa jakoś funkcjonuje. No. Oczywiście żadna psychoza to nie była, żeby nie było. Nic w tym stylu. No więc tyle. To, co chciałem, to powiedziałem. Jest mi również przykro, tak samo jak i wam. W komentarzach możecie napisać, co o tym wszystkim sądzicie. Powspominać dobre chwile, bądź i te złe. Ja, tak jak już mówiłem, kanał zmienił nazwę na Barti Fishing. Discord również będzie troszeczkę zmodyfikowany pod tym kątem. Będą chyba 2 czy 3 kanały tylko, bo po co więcej. To, co było z wędkarstwa na moim kanale, zostało na tym kanale, że to będę rozszerzał. No a teraz już jadę sobie na nowe łowisko, łowisko Wielin. W dniu jutrzejszym biorę udział w zawodach wędkarskich gruntowych, więc jadę zobaczyć, jak to łowisko wygląda. Wziąłem spinning, trochę porzucam. Są tu ponoć fajne sandacze. Nigdy w życiu sandacza jeszcze nie złowiłem i myślę, że dzisiaj również nie złowię, ale warto pochodzić, porzucać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu Barti Fishing.